Cześć, tu Ola, witam Cię serdecznie ponownie, mam nadzieję, że ponownie na kanale Sztuka Uniwersalna. Jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz, to przypominam, że jest to miejsce, gdzie sztuka spotyka się z codziennością, gdzie tej sztuki szukamy, odkrywamy ją właśnie w życiu codziennym. A dzisiaj kolejny odcinek z serii o kolorach, kolor szary, niepozorny kolor tła, kolor niezwykle neutralny, a jednak o niesamowicie magicznych właściwościach. Jeżeli tak jak ja kochasz kolory, to koniecznie zapraszam do oglądania dalej, koniecznie zostań ze mną i przypomnę, że możesz wcisnąć czerwony przycisk i być na bieżąco z nowymi filmami. Zasubskrybuj kanał, takie filmy pojawiają się tutaj dwa razy w tygodniu. Nie przedłużajmy, zaczynajmy! Barwę szarą uzyskujemy poprzez zmieszanie ze sobą barw dopełniających. Możemy również połączyć dwie skrajności, czyli czerń i biel, i w ten sposób uzyskać kolor szary, jakby o różnym stopniu rozjaśnienia w zależności od tego, ile bieli dodamy do czerni. Oczywiście szarość nie jest tylko jedną konkretną szarością, ponieważ są szarości bardziej ciepłe, czyli te bardziej idące w żółte, pomarańczowe tony, czyli ocieplone, oraz szarości chłodne, czyli bardziej zaniebieszczone. Jednak barwa szara to jest taki specyficzny kolor tła, kolor niezwykle neutralny, właściwie z niczym nam się nie kojarzy, a często też oznacza brak jakiegokolwiek koloru. Kolor szary to monotonia, to pospolitość. Mówi się o kimś na przykład, że jest szarą myszką, to znaczy, że jest człowiekiem w ogóle niebarwnym, człowiekiem gubiącym się w tłumie, takim chowającym się, niezauważalnym. Na pewno zauważyliście, jak niezwykle modnym kolorem, jeśli chodzi o wystrój wnętrz, ostatnimi czasy stała się szarość w przeróżnych odcieniach, dlatego że jest to kolor wdzięczny, wdzięczny przez to dzięki temu, że możemy do niego dobrać różne kontrastujące barwy. Niektórzy, jeżeli mają ochotę na barwy bardziej nasycone, będą oczywiście świetnie z szarym współgrały, nie wiem, jakaś na przykład pomarańcz mocno nasycony czy czerwień będą świetnie wyglądać przy szarym, a ci, co mają ochotę na przykład na bardziej słodki, delikatny, romantyczny wystrój, dobiorą do szarego odcień taki landrynkowy, odcień różu, jasny róż i też to będzie się super komponować. Jednak mistrzowie feng shui są zgodni co do tego, że z szarością nie należy mm, przesadzać, dlatego że zarówno szarość, biel i czerń to nie są kolory życia. Jeżeli już decydujemy się na szary we wnętrzu, to do takiego pomieszczenia dobrze jest dobrać coś, co je ociepli, na przykład jakiś parkiet drewniany albo meble z jasnego drewna. To będzie stanowiło takie fajne połączenie ciepłe, chłodne i wtedy trochę życia się pojawi właśnie w tym pokoju. W szarym pomieszczeniu tak naprawdę ani nie odpoczywamy, ani nie nabieramy sił, tylko trwamy w stanie kontemplacji. I właśnie przy zbytnim, zbytniej ilości tej szarości potrafimy wpaść w taki delikatny marazm i taką stagnację.
Szary najlepiej sprawdzi się w pomieszczeniach recepcyjnych, na wejściach, w przedpokojach, ewentualnie w jakimś salonie, ale na pewno w pokoju dziennym czy w łazience, kuchni. Tutaj już em, fajnie byłoby zastosować jakieś żywsze barwy, oczywiście według feng shui. Tutaj każdy to dobierze do własnych swoich preferencji. I oczywiście szary jest zalecany dla osób zrównoważonych. Jak już wiecie z poprzednich filmów, kolory potrafią wpływać na obniżenie lub podwyższenie temperatury w pomieszczeniu pomalowanym na dany kolor i szary, podobnie jak biały, temperaturę w pomieszczeniu obniża. A jeśli chodzi o leczenie kolorami, to wydawać by się mogło, że szary to taki kolor, taki kolor nie kolor, więc właściwie w żaden sposób na nas nie wpływa. Nic bardziej mylnego. W chromoterapii szarość otacza nas ochronną aurą, jest wykorzystywana przy na przykład okazji leczenia napięć mięśniowych, świetnie wpływa na układ trawienny w przypadku problemów właśnie z trawieniem oraz łagodzi stres, ale znów trzeba uważać, podobnie jak w przypadku pomieszczeń pomalowanych na szaro, zbyt duże, zbyt duże natężenie, zbyt dużo szarego to przygnębienie, to niechęć do życia, stagnacja, marazm taki ogólny, więc nie przesadzajmy z tym szarym, ale kolor jest ogólnie w leczeniu wykorzystywany. Przechodzimy do tematów modowych i czymże byłaby moda i nasz ubiór bez koloru szarego. Kolor szary to jest taki kolor bezpieczny, kiedy my rano otwieramy szafę i która się nie domyka oczywiście, ale nie mamy się w co ubrać, wszystkie panie tutaj to wiedzą. Otwieramy szafę i stwierdzamy, że mm, dzisiaj właśnie jest taki dzień, że pada, mm, nie mam się w co ubrać, to sięgamy po ten szary sweter. Czyli szary stanowi w naszej szafie i w ogóle w szafie Polek, myślę, w większości taki basic, który wkładamy, nie mając ochoty na inne kolory, stwierdzając, że pogoda nie sprzyja, albo po prostu wybieramy szary, bo, bo jest to kolor niezwykle neutralny. Kolor basicowy, bazowy, który świetnie będzie wyglądał zarówno w total looku, na przykład do, w wersji takiej casualowej, dziennej, streetowej, do sportowych butów w, w kolorze białym, na przykład takich trampko, tenisówko, adidasów. Świetnie się sprawdzi, ale kiedy założymy do takiego stroju szpilki, już będziemy bardziej eleganckie, eleganccy, ale eleganccy, eleganckie, ale nie zobowiązujące. Natomiast szary, tak jak już powiedziałam, ma tyle odcieni, że na przykład grafitowy będzie, yy, grafitowy odcień, ciemniejszy szary będzie takim oficjalnym, eleganckim kolorem, świetnym, a jeśli chodzi o garnitur, zarówno damski, jak i męski, w przypadku takich oficjalnych biznesowych spotkań. Szary jaśniejszy świetnie się sprawdzi na lato, ale też właśnie to jest kolor, który i lato, i jesień, zimę, i wiosnę obstawi i my zawsze ten kolor mamy w szafie. Ja myślę, że no po prostu każdy z nas, każdy, <laughs> tak jak tutaj siedzimy, ma na pewno jakąś szarą rzecz w swojej szafie, bo to jest taki kolor, kiedy stwierdzamy, że pogoda nie sprzyja, kiedy nie mamy ochoty na mm, jakiś barwny ubiór jak papuga, to ten szary właśnie wybieramy. Ale to jest taka baza, która się świetnie komponuje z, z kontrastowymi kolorami zarówno, jak i kolorami pastelowymi właśnie na lato, z różem, z miętą i z bielą będzie wyglądać świetnie. Natomiast tutaj w temacie tej mody ja bym się chciała skupić na takim konkretnym elemencie, jakim jest szary garnitur i w tym wypadku porozmawiamy sobie nieco więcej o garniturze szarym męskim. Wszystkich szarych garniturów nie da się sprowadzić do jednego mianownika, ponieważ określony odcień szarości będzie różnie komponował się, zestawiał z określonymi kolorami. I w wypadku na przykład garnituru grafitowego, takiego ciemnoszarego, to jest świetna alternatywa dla garnituru granatowego bądź czarnego. To będzie taki oficjalny, elegancki element w męskiej szafie, natomiast to nie znaczy, że my nie możemy, panowie oczywiście, nosić go w sposób casualowy, dzienny. Wystarczy, że koszulę zamienimy na sweter, t-shirt bądź golf i w tym wypadku już na rodzinne spotkanie czy do pracy, o ile nie obowiązuje tam em, konkretny dress code, możemy w takim zestawie się wybrać. Pamiętajmy, że również, że im większy kontrast pomiędzy e, garniturem a koszulą, tym strój będzie miał bardziej oficjalny charakter. Jasno-szary garnitur natomiast to jest świetna opcja na letnie dni, na przykład jako strój do pracy, czy na takie letnie, rodzinne imprezy typu komunie. Natomiast w chłodne dni wcale nie trzeba go chować na dno szafy, można zastąpić znowu koszulę na przykład czarnym bądź granatowym wełnianym golfem i wtedy już spokojnie jako strój dzienny taki jasno-szary garnitur nam posłuży. Natomiast najbezpieczniejszym wyborem koszuli do szarego garnituru będą klasyczne koszule w kolorze czarnym, białym bądź niebieskim. Do jasno-szarego garnituru najlepiej pasują klasyczne, eleganckie buty typu półbuty bądź oksfordy i tutaj w kolorze ciemnobordowym, brązowym lub czarnym świetnie się sprawdzą. Do ciemnoszarego garnituru grafitowego raczej nie należy nakładać butów jasno-brązowych, gdyż ten grafit ma bardziej właśnie taki oficjalny charakter i tutaj lepiej założyć, postawić na buty czarne, ciemnobordowe bądź czarne. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku Roman Opałka, polski malarz i grafik urodzony we Francji, postawił na czarnym płótnie w lewym górnym rogu czarnego płótna białą cyfrę jeden. I to właśnie od tego momentu zaczyna się jego projekt konceptualny, projekt egzystencjalny, projekt na całe życie. Roman Opałka, stawiając szeregi białych cyfr i liczb na płótnach, stosunkowo te płótna, e, jeśli chodzi o aple, o tło, rozjaśniał. Zaczął od czarnego płótna, przeszedł do szarości i od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego stopniowo je rozjaśniał w stronę bieli.
Dodatkowo w pracowni miał również magnetofon, który rejestrował jego zmieniający się na przestrzeni, w przestrzeni czasu głos, odczytujący te liczby, które zapisywał na płótnach. Projekt niezwykle, mm, przynajmniej myślę, że nie tylko przeze mnie, kojarzony z Memento Mori i z upływem, nieubłaganym upływem czasu. Spotkał się ten projekt oczywiście i jego sztuka, bo od tego momentu to, to był projekt na całe życie. Od tego momentu spotkał się z dużym uznaniem. Opałka sprzedawał obrazy jeszcze nienamalowane, ale też z dużą, dużą dawką negacji ze strony publiczności, no ale jeśli chodzi o tworzenie, to to jest akurat nieodzowny element. W dwa tysiące dziesiątym roku na aukcji w Sotheby's pracę z tego cyklu sprzedano za sumę około miliona funtów. Z tego co pamiętam, to było siedemset tysięcy, chyba ponad osie-, około osiemset tysięcy funtów. I w momencie sprzedaży była to najwyższa kwota, jaką zapłacono dotychczas za pracę żyjącego polskiego artysty. Daj koniecznie znać na dole w komentarzu, co sądzisz o kolorze szarym, czy lubisz, czy otaczasz się nim, zakładasz go na siebie. E, dziękuję Ci pięknie za uwagę, za dzisiaj, za oglądanie. Mam nadzieję, że troszkę wiedzy, troszkę ciekawostek na temat kolorów tutaj się udało Ci się dowiedzieć. E, widzimy się oczywiście w kolejnych filmach, a ja tylko przypomnę o subskrybowaniu kanału, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. Filmy dwa razy w tygodniu, czwartki, niedziela. E, także widzimy się już niebawem. Dziękuję pięknie. Do zobaczenia. Niech sztuka będzie z Tobą.